Ktoś może powiedzieć, że on nie jest pesymistą, on jest realistą. Ja powiem, że realista to jest raczej osoba, która racjonalizuje swój pesymizm. A z kolei pan Sekielski, Sekielski Tomasz, napisał kiedyś, że realista to optymista, którego dopadł pesymizm. Skoro dopadł pesymizm, to on może też przejść.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchać będziesz kolejnego odcinka podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i skutecznym rozwojem osobistym. A dzisiaj chcę powiedzieć o czymś, co myślę, że fascynuje ludzi od wieków. Ludzie chcieliby tego, boją się tego, jest mnóstwo filmów i książek na ten temat, a mam na myśli długowieczność. Co zrobić, żeby wydłużyć swoje życie, czego nie robić, co nam to życie skraca, to jest mniej więcej temat dzisiejszego odcinka. Co sprawia, że niektórzy żyją dłużej, zachowując przy tym zdrowie i energię? Może to geny, może to styl życia, może to kilka rzeczy albo jeszcze innych rzeczy wpływa na to, że tak właśnie jest. Właśnie temu się dzisiaj przyjrzę. Przyjrzę się temu z różnych stron. Postaram się odnieść się do, postaram się odnieść się do pewnych badań, do praktyk, do materiału przygotowanego dla Netflixa o Blue Zones, czyli o takich niebieskich strefach, które na świecie zasiedlają czy zamieszkują ludzie, którzy mają przeciętnie wyższą średnią wieku. Mówimy o stulatkach. Ale myślę, że też na doświadczeniach ludzi, którzy interesują się długowiecznością, pewnie znasz niektórych, ale o nich też powiem na samym końcu, kto to jest, kogo jeszcze warto obserwować. To co? Zaczynamy? Co zrobić, żeby żyć dłużej? Jak pewnie się orientujesz, nie ma jednego złotego środka czy jakiejś cudownej recepty. Nie ma też wielkiej mistycznej tajemnicy, po której poznaniu nagle twoje życie zmieni się i będziesz żył długo i szczęśliwie. To raczej jest efekt kumulacji, taki procent składany wielu różnych rzeczy. No właśnie, i z czego się to składa? O tym zaraz powiem. Zacznę jednak od czegoś, co będzie mniej przyjemne, może trochę zaskakujące, dla niektórych trochę bolesne. To taki jakby cios w nerkę albo cios w brzuch.
Bo myślę, że jednym z ważniejszych rzeczy, jedną z ważniejszych rzeczy, która wpływa na naszą długowieczność, jest przede wszystkim wzięcie odpowiedzialności za swoje życie. I to w pełni, w stu procentach. Bo nikt więcej nie odpowiada za to, kim ty jesteś, czy co osiągniesz, jak ty sam, twoje decyzje i odpowiedzialność za nie. To, że urodziłeś się w takim, a nie innym miejscu, albo żyjesz w takiej czy z taką, a nie inną rodziną, nie oznacza, że to konkretnie cię definiuje. No może dzisiaj, ale możesz to w każdym momencie zmienić, jeśli czujesz oczywiście taką potrzebę. To nie jest ograniczenie. Możesz dzisiaj żyć w dowolnym miejscu na Ziemi, póki co na Ziemi, a myślę, że w niedalekiej przyszłości pewnie i to nie będzie jedyna planeta zasiedlana przez ludzi. Hmm. Ale możesz też zmienić narzucone społecznie, rodzinnie nawyki i przyzwyczajenia, które niekoniecznie sprzyjają długości twojego życia. Możesz pracować dla kogoś albo możesz zatrudniać ludzi. Wszystko to i wiele innych to jest twoja decyzja. Za tę decyzję tylko ty jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna. Więc jeśli chcesz szczęścia, to bierz życie w swoje ręce i ciesz się drobnymi rzeczami. Ja myślę, że to nawet nie ja myślę, badania tak mówią. Ludzie szczęśliwi, ludzie pozytywnie nastawieni do życia, ludzie optymistyczni zwykle żyją dłużej, a według badań nawet piętnaście procent dłużej od reszty populacji. Powodem często jest to, jak traktują właśnie, jak podchodzą do życia, jak traktują swoje porażki, jak doceniają to, co ich spotyka i to, co ich otacza. Niby taka błahostka, bo cóż to jest docenianie? No ale docenianie, ja już mówię ze swojej perspektywy, jest bardzo trudne w czasach, kiedy do wszystkiego mamy dostęp i tak naprawdę niczego z ważniejszych rzeczy, z rzeczy niezbędnych do życia, niczego nam nie potrzeba. Mamy wszystko. Mamy wodę. Tutaj mówię o, o naszym otoczeniu oczywiście. Mamy wodę, mamy jedzenie, domy w większości przypadków, wygodne łóżka i otaczamy się mnóstwem, mnóstwem rzeczy. Mamy wręcz za dużo. Dlatego ciężko jest nam docenić, bo zwykle docenia się coś, co się traci. Ktoś też powie, że z pesymisty nie da się zrobić optymisty. Da się zrobić. Ktoś może powiedzieć, że on nie jest pesymistą, on jest realistą. Ja powiem, że realista to jest raczej osoba, która racjonalizuje swój pesymizm. A z kolei pan Sekielski, Sekielski Tomasz, napisał kiedyś, że realista to optymista, którego dopadł pesymizm. Skoro dopadł pesymizm, to on może też przejść. Nad tym wszystkim można pracować, żeby podejście do życia było pozytywne, wpływało również na na długość twojego życia, ale przede wszystkim na jakość też twojego życia. Ostatnio więcej w podcaście było też o oddychaniu, a ci, którzy słuchają mnie dłużej albo znają mnie trochę lepiej, to wiedzą, że zwykle jest to dany moment, czy ten moment, w którym właśnie ten konkretny temat interesuje mnie trochę bardziej. Trochę bardziej przyglądałem się oddychaniu, zwracam uwagę na swoje oddychanie, stąd też ten temat częściej pojawiał się trochę w tym podcaście. I dlatego i dziś dosłownie może w dwóch zdaniach o oddychaniu w kontekście długowieczności. Głębokie, świadome oddychanie może mieć ogromny wpływ na zdrowie, a skoro na zdrowie, to i na twoją potencjalną długowieczność. W Blue Zones, czyli w tych strefach mm, zamieszkiwanych przez osoby o średniej długości życia większej niż gdziekolwiek indziej, w takich strefach jak na przykład Okinawa w Japonii, ludzie bardzo często praktykują techniki relaksacyjne, które łączą się z oddechem, a takimi praktykami są medytacje, czy często widziane w filmach pewnie, czy nawet w filmach dokumentalnych tai chi, czyli taka praktyka ruchu połączona razem z oddychaniem. I to nie jest tylko redukcja stresu, ale też generalnie poprawia to funkcjonowanie całego naszego organizmu. Mówię o oddychaniu. Dlatego pamiętaj, że stres, owszem, to jeden z największych wrogów długiego życia, ale można nad nim zapanować i jednym z wielu elementów, które wpływają na długowieczność, będzie właśnie to, aby unikać stresu albo umieć sobie z tym stresem poradzić w momencie, kiedy on następuje. Dlatego oddychanie jest jednym z kluczowych elementów, w mojej ocenie, które mogą wpływać na długowieczność, na długość twojego, twojego życia. Kolejnym, myślę też kluczowym elementem będzie sen. I o śnie w podcaście też już było i myślę, że jeszcze w podcaście o śnie będzie. Ja sam monitoruję jakość swojego spania i zwracam dużą uwagę na to, żeby się wysypiać, regenerować i unikać tego wszystkiego, co negatywnie wpływa na jakość mojego snu. Od lat używam Oura Ring, ale myślę, że każdemu mogę polecić cokolwiek, co pozwoli um, prowadzić pewnego rodzaju dziennik, czy jakby zwracać uwagę na poprawę jakości snu. Od wspomnianego dziennika snu, ale nie dziennika snów, po takie proste wristbandy czy inne gadżety, nazwijmy to cały czas, natomiast możemy powiedzieć trochę bardziej profesjonalnie urządzenia pomiarowe. Myślę, że może jest to dość oczywiste, jak bardzo brak snu szkodzi.
Ale pewnie nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę, jak bardzo wpływa to również na długość życia. I znowu wracając do stref ludzi żyjących dłużej, w tych strefach, strefach długowieczności, sen wcale nie jest traktowany jakoś szczególnie, nie jest żadną świętością, nie praktykuje się, nie modli się do Boga snu i tak dalej. Ludzie tam po prostu śpią regularnie, zwyczajnie wstają, kładą się spać z naturalnym takim rytmem dnia. Kiedy słońce wstaje, oni również wstają. Kiedy słońce chyli się ku zachodowi, oni też szykują się do spania i kładą się pewnie niedługo po zachodzie słońca. I nie chodzi o to, żeby spać dwanaście godzin, ale o to, aby dbać o jakość snu. Tutaj w tym kontekście zachęcam do śledzenia osoby w postaci doktora Matthew Walkera, jest autorem książki, jest naukowcem, który dużą część swojej działalności poświęca właśnie badaniu snu i temu, jak lepiej spać, jak ten sen wpływa na nasze zdrowie i życie. Tak jak powiedziałem, znany badacz snu, ale to, co też on podkreśla, to najważniejsza inwestycja w swoje zdrowie to inwestycja w sen. I to, co kiedyś powiedział, myślę, że nieraz mówi to Kuba Bebączek, że żyjemy chyba trochę już w takich czasach, gdzie takie osoby trochę bardziej świadome pewnych rzeczy nie dokonują jakiegoś nagłego przeskoku, tylko zaczynają optymalizować dosłownie o jakieś mikroprocenty, mikropostępy to, co się dzieje. Czyli w przypadku profesjonalistów oni zaczynają zwracać większą uwagę na materac, na jakim śpią, poduszkę, prześcieradło, no dosłownie na drobne, drobne, drobne rzeczy. Myślę, że my, normalni ludzie, zwykli ludzie, jesteśmy na etapie takim, żeby po prostu wypracować w sobie nawyki regularnego chodzenia spać, unikania jedzenia późno, unikania picia kawy późnym popołudniem czy wieczorem i wielu, wielu innych drobnych rzeczy. O śnie, tak jak powiedziałem, już w podcaście było, więc tu dosłownie tylko jako wzmianka o tym, że sen jest cholernie istotny w kontekście myślenia perspektywicznego, myślenia długoterminowego na temat tego, gdzie jest, czy gdzie może być punkt końca naszego życia, bo on gdzieś zawsze jest, natomiast my, my możemy świadomie na ten punkt wpływać. Idąc dalej, coś, co wielu z nas kocha. Wielu z nas bez tego nie może żyć. Znaczy, nikt nie może generalnie żyć, ale przesadzamy czasem. Chodzi mi o jedzenie. Bo niestety coś, co jest niezbędne do życia, potrafi także zabić. No jesteśmy właśnie w takich czasach, gdzie potrafimy tak się najeść, czy tak się objadać, że, że tym samym skracamy sobie życie. Nie chodzi o to, żeby to było byle jakie jedzenie. Chodzi raczej o to, żeby ta dieta opierała się o składniki naturalne, nieprzetworzone, o produkty, które są dla nas zdrowe, żebyśmy jedli urozmaicenie, dużo warzyw, strączków i ziaren również, myślę tu o bardziej orzechach pewnie, ryby, dobre mięso gatunkowe. Chodzi właśnie o tą różnorodność, o takie urozmaicanie sobie tego, co jemy. Coś, co kochają nasze jelita, zwane też coraz częściej, myślę, naszym drugim mózgiem, czyli to dobre jedzenie. Tu chodzi po prostu o to, aby jeść mniej, jeść rzadziej, ale za to wartościowe rzeczy. I myślę, że nasz organizm nam za to podziękuje. A dodatkowo to myślę, że warto też przyjrzeć się, i o tym też było w podcaście, czemuś, co nazywa się I F, czyli Intermediate Fasting, tak zwany post przerywany. Nie chodzi tu o metody skrajne, chodzi tu o taką metodę, która z jednej strony jest bardzo popularna w środowiskach osób dbających o jakość swojego życia i chcących żyć dłużej i chcących, chcących żyć w zdrowiu. Tak jak powiedziałem, nie chodzi o skrajności, nie chodzi o głodówki, ale o taki świadomy okres, czy okres świadomej przerwy w, w niejedzeniu, czy przerwy w jedzeniu konkretnie, czy okres niejedzenia. I one pozwalają naszemu organizmowi się zregenerować, one potra- pozwalają nam te wszystkie enzymy, które są niezbędne do trawienia, żeby były w odpowiednim poziomie, ale też tak naprawdę jelita, żeby dobrze funkcjonowały, cały organizm, układ pokarmowy, układ trawienny, żeby to wszystko działało poprawnie. Oczywiście chodzi, tak jak powiedziałem na wstępie, o jedzenie wartościowych rzeczy w mniejszych ilościach, nawet rzadziej. Nie chodzi o tak zwany O M A D, czyli one meal, one meal a day, bo to jest ta skrajność właśnie. Jedzmy normalnie, zjedz śniadanie, zjedz obiad, zjedz kolację, ale niech ta kolacja skończy się na przykład o osiemnastej, osiemnastej trzydzieści i później już do śniadania, tego pewnie jedzonego w okolicach ósmej, mm, możesz świadomie i spokojnie nic nie jeść. Bo w jedzeniu chodzi o dostarczanie paliwa, niezbędnych mikro i makroskładników, a nie o to, żeby jeść zawsze, kiedy mamy tylko na to ochotę. Owszem, jesteśmy w takich czasach, ale to te czasy już i, i nasza ułomność trochę pokazuje, że, że nie radzimy sobie z tym dobrody-, dobrobytem. Bo mamy ochotę, mamy ochotę jeść do syta, a później jeszcze dobijamy się jakimś deserkiem na przykład. I pamiętaj, że wszystko jest w głowie. Ten głód fizyczny mówi o tym, że, że to jest czas, żeby zjeść. Ale najczęściej czujemy głód psychiczny, czyli taką zachciankę, ale ten głód psychiczny, jak czujesz, to odpuść. Jak to rozróżnić?
Głód fizyczny, będziesz czuć głód w żołądku, będziesz słyszeć burczenie w brzuchu, czyli to jest taka gotowość jelit do przyjęcia, do przyjęcia treści pokarmowej. Natomiast w momencie, kiedy czujesz głód psychiczny, to znaczy, że właśnie poczułeś zapach jedzenia, chociaż całkiem niedawno jadłeś czy jadłaś. Poczułeś zapach jedzenia, tak zwany odruch Pawłowa się uruchomił, ślinianki zaczęły pracować. To zwykle są zapachy, nie wiem, pączka, ciasta, czegoś takiego, co nad wyraz pobudza te, te mechanizmy. I to jest ten moment, kiedy warto sobie zadać pytanie, czy ja na pewno jestem głodny, głodna. Jeśli tak, to czy to jest to coś, co powinienem w tym momencie zjeść, myśląc o tym, że chcę żyć długo w zdrowiu i w szczęściu. Jeśli chcę żyć długo i w zdrowiu, to może warto to odpuścić, zaczekać jeszcze chwilę, a później zjeść wartościowy posiłek. Dlatego warto spróbować jeść mniej, jeść rzadziej, bez fanatyzmu oczywiście, i należy słuchać swojego ciała, ale słuchać ciała, które mówi jestem głodne, daj mi jeść, bo potrzebuję dobrze funkcjonować, a nie mam ochotę na coś słodkiego. Innym z kolei obszarem, który jest bardzo istotny, na, czy ma ol-, olbrzymi wpływ na długowieczność, o tym też mówiłem w tym podcaście, bo poruszam często takie tematy, zwracam na nie uwagę i sam staram się tego pilnować. Ruch to zdrowie. To nie jest, myślę, żadna nowość. Kiedyś mówiło się, że sport to zdrowie, ale wystarczy już teraz tylko odpowiedni ruch. Nie chodzi o to, aby uprawiać jakąś konkretną dyscyplinę sportową, czy wiele tych dyscyplin sportowych, tylko uprawiać ruch jako taki, dlatego że stajemy w miejscu, a raczej siadamy w miejscu i przez wiele godzin nie ruszamy się z tego miejsca, dlatego warto dbać o świadomy ruch. W tych strefach niebieskich, Blue Zones, aktywność fizyczna to też nie była siłownia, to nie były biegi, to nie były maratony. To są codzienne, naturalne ruchy, spacery, praca w ogrodzie, czasem taniec, taniec no w tych strefach to taki powiedzmy rytuał, czy taniec ludowy może bardziej. Chodzi o to po prostu, że ci ludzie tam nie ćwiczą, by spalić kalorie, bo my tutaj przecież w Europie i w Stanach i w wielu miejscach na świecie ćwiczymy po to, żeby spalić kalorie. A tam um, ruszają się ci ludzie dlatego, że ruch jest po prostu częścią ich życia. I to jest, myślę, klucz. I myślę, że warto znaleźć taką formę aktywności, taki ruch, który sprawi olbrzymią przyjemność, który możemy praktykować regularnie, który nic nie kosztuje, poza tym, że poświęcimy odrobinę czasu na to, aby wyjść na przykład na spacer, ale aby ten spacer był trochę energetyczniejszy, czy trochę bardziej aktywny, trochę bardziej dynamiczny, może w ten sposób powiem, czyli trochę większym tempem, ruszając przy okazji rękami, ruszając całym ciałem, a nie tylko mm, trzymając na przykład ręce w kieszeniach i idąc, a jeszcze patrząc pod nogi tylko i wyłącznie. Więc dużo chodzić, spacerować po okolicy, po parku, po lesie, plaży, po górach, cokolwiek masz w zasięgu, a wiedz mi, wiedz, że zawsze w zasięgu coś masz. Ostatnim dzisiaj, ale myślę, że nie ostatnim w ogóle z takich kluczowych obszarów, jest coś, co też powoli w tych czasach zanika, a w strefach niebieskich, Blue Zones, ludzie żyją tym, bo ludzie żyją w silnych społecznościach. Chodzi mi o relacje, chodzi o to, że ludzie tam otoczeni są rodziną, przyjaciółmi, sąsiadami. To wszystko tworzy taką sieć wsparcia, sieć, która chroni przed samotnością, chroni przed stresem, chroni przed degradacją trochę psychiczną również. Badania pokazują, że osoby, które mają bliskie relacje, żyją dłużej, ale też są szczęśliwsi. Dlatego myślę, że warto zadbać nie tylko o swoje ciało, ale też o to, aby więzi z innymi, z innymi ludźmi, z bliskimi ludźmi były dobre. Badania pokazują także, że izolacja z kolei społeczna bardzo istotnie wpływa na długość życia poprzez zapadalność na choroby demencyjne, Alzheimera i tak dalej. Nieraz pewnie też słyszałeś czy słyszałaś, że kiedy umiera jedna z osób w związku, w takiej bliskiej relacji, to niestety ta druga bardzo często umiera dosyć szybko po tej pierwszej. To też pokazuje, jak silne są relacje i taka potrzeba, takie poczucie sensu w związku i w związku też z tą drugą osobą czy osobami. To jest szalenie istotne w kontekście długości naszego życia. Choć myślę, że długowieczność to nie są tylko geny, które oczywiście, że odgrywają dużą rolę, ale też badania genetyczne pokazują, że niektóre osoby mają taką naturalną predyspozycję do dłuższego życia, co nie oznacza, że ty nie możesz żyć dłużej, mimo że tego nie mówią o tobie twoje geny. Jeśli twoje geny mówią o tobie pewne rzeczy, to tu trzeba sobie taki test wtedy ewentualnie zrobić i najlepiej go skonsultować ze specjalistą, z genetykiem, to możesz podjąć wszelkie działania, które będą wpływały na to, że będziesz świadomie to swoje życie wydłużać albo przynajmniej nie będziesz go skracać. Jest też coś takiego, co nazywa się telomerem i to są takie, jakby to obrazowo powiedzieć, takie nakrętki na na końcach naszych chromosomów, które chronią D N A przed uszkodzeniami. No i z wiekiem te telomery stają się coraz krótsze, a to z kolei też wpływa na przyspieszenie starzenia, czy szybsze starzenie się. Ale tak jak powiedziałem, jest też dobra wiadomość, styl życia może istotnie wpłynąć na długość samego życia, czyli między innymi właśnie długość tych telomerów, które w dużej mierze mówią o potencjalnej długości twojego życia. Dlatego zdrowa dieta, regularna aktywność fizyczna, obniżanie stresu poprzez świadome oddychanie, koncentrowanie się na oddychaniu, na dobrej jakości śnie, to wszystko może spowodować, że twoje telomery będą wolniej się skracały. Może tak, bo na pewno się nie wydłużą, ale będą wolniej się skracały. Nauka daje więc narzędzia na to, abyśmy mogli, czy daje nam narzędzia, narzędzia do tego, abyśmy mogli świadomie wpływać na, na nasze geny nawet, na długość naszego życia. Bo co najbardziej skraca nam życie? Najczęściej skraca nam życie, oczywiście pomijając wypadki, bo nie bardzo możemy mieć na to wpływ, albo przynajmniej mamy ograniczony wpływ na, na to, czy wypadek się zdarzy, czy nie. Ale najczęstszymi przyczynami śmierci są choroby cywilizacyjne, choroba serca, nowotwory, cukrzyca, cukrzyca typu drugiego i choroby układu oddechowego. I wiele z tych e, chorób związanych jest właśnie ze stylem naszego życia. Na przykład choroby serca często wynikają z niezdrowej diety, braku ruchu, czy palenia papierosów na przykład, czy, czy zażywania innych środków. Nowotwory też oczywiście istotny wpływ na to, czy zapadniemy na, na jakąś chorobę nowotworową, ma styl również naszego życia, na przykład palenie papierosów, czy nadmierne spożywanie alkoholu, albo brak aktywności fizycznej również, czy śmieciowe jedzenie. To wszystko podnosi ryzyko zapadalności na którąś z tych chorób, czy tak samo jak cukrzycę na przykład. To jest chyba największym efektem jest po prostu otyłość, czyli objadanie się, obżarstwo, o czym też mówiłem przy okazji głodu psychicznego i głodu fizycznego. Dlatego wszystko, co mówiłem od początku tego odcinka, ma znaczenie. Od wzięcia odpowiedzialności za swoje życie, po to, jak oddychasz, jak się wysypiasz, co i ile jesz, ile się ruszasz i jakie tworzysz relacje. Dlatego jeżeli chcesz być bardziej na bieżąco z kwestią długowieczności, z kwestią pewnych działań profilaktycznych, które należałoby podejmować w obojętnie jakim wieku jesteś, aby żyć dłużej, czy co najmniej nie skracać sobie naszego genetycznego życia, to warto przyjrzeć się pewnym osobom, które poświęcają swoją pracę albo swoje życie niemalże na to, aby badać długowieczność, czy to, co na nią wpływa. I takimi osobami może być na przykład doktor David Sinclair.
Jak zobaczysz jego zdjęcie, to nie uwierzysz, ile ma lat. To jest biolog z Harvardu, który bada procesy starzenia się i promuje zdrowy styl życia. Jest w skrajności chyba trochę, jeśli chodzi o kwestię postu przerywanego. Dan Buettner, autor książek, autor dokumentów, między innymi tego o Blue Zones, który mogłeś czy mogłaś zobaczyć na Netflixie, a do którego się też dzisiaj odnosiłem. On podróżuje po świecie, szuka sekretów długowieczności, ale wiemy już wszyscy, że to nie są sekrety, to są pewne praktyki, które należy podejmować i zaczynać podejmować je tak szybko, jak to możliwe. I to właśnie dzięki nim możemy lepiej dzisiaj rozumieć, co tak naprawdę wpływa na długie życie, długie i zdrowe życie. Wspomniany też wcześniej doktor Matthew Walker i tematy snu, bo tu jest ekspertem, czy na przykład, uwaga, taka myślę ciekawa persona, Bryan Johnson, który wydał już ponad dwa miliony dolarów na badania nad sobą i testowanie, eksperymentowanie wręcz na sobie możliwych narzędzi biohackowych i, i prozdrowotnych, które mają w ostateczności wydłużyć jego życie. Tak jak powiedziałem, to trochę bardziej jako ciekawostka. Ale podsumowując, długowieczność to nie tylko geny, to styl życia, który obejmuje świadome oddychanie, dobry sen, zdrową dietę, regularną aktywność, silne, zdrowe, dobre relacje. Warto czerpać inspiracje od ludzi z tych stref, przyglądać się im, patrzeć na ich codzienne życie i starać się chociażby małe elementy od nich zabierać i wdrażać w swoje życie. Warto też przyglądać się tym badaczom, ale pamiętać, że nie ma jednej recepty, nie ma jednego środka. Każdy z nas też jest inny, dlatego trzeba słuchać swojego ciała, podchodzić też krytycznie do wszystkiego, co czytamy i słyszymy, nawet do tego materiału dzisiaj, ale też warto dostosować różne praktyki sprawdzające się u wielu innych ludzi do swoich rutyn, po prostu odstawiać to, co nam szkodzi, a brać więcej tego, co jest dla nas dobre. I tylko małe ogłoszenie na koniec. W moim drugim podcaście, bajkowym podcaście, który jest raczej tylko w aplikacjach audio, dotarłem do komentarzy, które zostawiają tam dzieci i które czekały na nowe bajki. Niemal się wzruszyłem, czytając to, co tam było napisane, i chcę czytać trochę więcej bajek. Problem polega na tym, że bajki, które widzisz w księgarniach, bajki, które widzisz w internecie, są bardzo często objęte prawami autorskimi, więc nie mogę ich tak po prostu przeczytać. Te bajki, które ja czytam, to są bardzo często bajki pisane przez dzieci w przedszkolach, przez pierwsze klasy czy początkowe klasy gdzieś w szkołach, czy pisane przez rodziców i chowane czasem do szuflady, bo przecież nikt tego nie wyda nigdy. Ja chętnie takie bajki przeczytam, więc jeśli ktoś z twoich znajomych tworzy takie treści, albo sam masz ochotę napisać dla swojego dziecka bajkę, a później posłuchać jej w bajkowym podcaście, to napisz do mnie wojtek małpa rozwój osobisty dla każdego kropka p l albo wojtek małpa bajkowy podcast kropka p l. A ja nie przedłużając, raz jeszcze podziękuję za bycie ze mną i zaproszę na kolejny materiał za tydzień w piątek. Wszystkiego dobrego.
Rozwój Osobisty dla Każdego.